Dzień dobry, mamy już 6 rano. Wstaliśmy, Piotrek nie mógł za bardzo spać, ja tam usnęłam jak dziecko, a jakieś dziwne sny miałam, koszmary jakieś. Piotrek teraz tankuje, żebyśmy z pełnymi zbiornikami wyjechali. No i cóż, załadunek mamy gdzieś tutaj Katowice, Gliwice, coś takiego. No i lecę sobie w pojedynczej do Wiednia. Good. Na raz. <laughs>
No ja ci nic nie pokazywałem, mordeczko. Ty to kurwa jesteś.
Na raz.
Lawek kran.
No i co mi marzysz lusterko, człowieku?
Przecież kurwa musisz wyczyścić jako kierowca.
Piotrek! Nie musiałam go czyścić, dopóki go nie zamazałeś.
Wyłącz te awaryjki, bo kurwa ten.
Piotrek robi szejka porannego naszego. Dawno żeśmy nie jedli, żeśmy się tak stęsknili, że masakra po prostu. Mój jest już gotowy tutaj.
To nie jest twój.
Fakaj się, leszczu. I właśnie taki gęsty, nie wiem, czy to widać. Taki mrożony jest najlepszy według mnie. Czego się lampisz, lambadziaro jedna. O, tu jeszcze składniki tylko 3. Nieskomplikowanie. Stoimy pod rampą i ładują nas. Zobaczymy, ile się zejdzie. Dawno w ogóle żeśmy nie stali pod rampą, żeby nas ładowali. 2 godziny 43 minuty załadunku. Dawno żeśmy tyle nie stali, <laughs> żeby nas załadowali. Się przyzwyczailiśmy do tego FedExa, że zrzucamy naczepę, bierzemy następną i wio. Albo do Amazonów tam zazwyczaj godzinka i heja, a tu 2 godziny 45 będę stała, no. Spać mi się już chce, a jest dopiero która 10:11 rano. Piotrek poszedł tam, zaraz drzwi pozamyka i jedziemy.
No, moi drodzy, dzisiaj dzień jest po prostu taki, że pauzę musiałam strzelić dzieloną, najpierw 15 minut, później 30, bo stanęłam za dystrybutorami i Czech był tak...
Instrybutorami.
Instrybutorami i ten Czech był taką pizdą, że nie potrafił przejechać między innymi dystrybutorami. No, rozwaliło mnie to po prostu. Miałam ochotę się go zapytać, czy mu przejechać, bo po prostu masakra jakaś, no. Po prostu był wredny, no i tyle, no ale dobra. 15 się wybiło, to po prostu pojechałam w pizdu i tyle. Później dokręciliśmy 30, co już mi czasu praktycznie prawie że zabrakło, ale daliśmy radę. I teraz jadę sobie przez Wiedeń, jadę, jadę, pyr, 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 korek oczywiście standardowo, jeden, drugi, dobra, już zmęczona psychicznie jak nie wiem, i nagle coś mnie budzi. Jeb! Jak się wystraszyłam, to nie mam słów. Pierdolnęło tak, jakby, no nie wiem co, ale wystraszyłam się wciul, akurat o tyle dobrze, że to było chyba ze 300 metrów przed zjazdem, co mieliśmy zjechać, więc od razu zjechałam. Srol przy dupie, bo nie wiem, ja jakby jakąś czarną część widziałam tam z lewej strony z tyłu, że się wypierdoliła. Mówię, chuj, jeszcze kogoś zabiję, no nie, no, po prostu masakra jakaś, ale chyba się nic nie stało, mam nadzieję, przynajmniej, nie wiem. Przecież nie zatrzymam się na stop gwałtownie na autostradzie, żeby sprawdzać, co tam z tym poszło, po prostu pojechałam dalej. Gość za mną, co jechał, też za mną zjeżdżał i nic nie było, także o tyle git. No i co się stało?
Się rozjebało, kurwa.
Główny majster.
Poducha jebła, ale na osi podnoszonej.
No, mamy trzyosiówkę teraz.
Dziwne, bo ta oś była podniesiona i jebło tak. No ale no co, no chyba starość, nie? Ja też.
Starość, nie radość, młodość, nie wieczność. Co tam jeszcze?
Chciałem powiedzieć, że ja też kiedyś jebnę.
Ty jesteś głupi. Te twoje żarty czasem to mnie w ogóle nie śmieszą, wiesz? Dobrze, że ciebie śmieszą, głupku jeden.
O, ho, ho, jakie śmieszne.
No kurwa, to akurat śmieszne było.
No, rozładowujemy się i jedziemy od razu na pauzę. Normalnie psychicznie mnie rozjebała ta poducha. Jeszcze Piotrek mnie wystraszył, że coś biało widać z prawej strony.
No bo to jest ujebany samochód, a był czyściutki.
No, ujebany na biało.
Tak.
Dobra, niech ci będzie. No to się wystraszyłam, że ta osłona od baków się odpięła. Mówię, co prawda niezgodne to z tym, że coś po tej stronie pofrunęło. A ten. Ale dobra. Jest jak jest. A, jeszcze miałam powiedzieć, bo zawsze melduję, to melduję, że zjadłam 3 kanapki z humusem i ogórkiem kiszonym, a Piotrek też jadł kanapki, tylko ze wszystkim innym, co było w lodówce. No co z otwartą gębą słuchasz? Może coś powiesz? Mniejsza. Damy znać po rozładunku.
Jestem już pod naczepką. Taka sytuacja. Ale to oś podnoszona, to jest dobrze. Nie mam żadnych kluczy, bo tu się powinno odkręcić i ładnie zaślepić. A muszę tak to trytytki rozpierdolić, żeby mieć więcej przewodu. Scyzoryk, taśma, żeby wzmocnić i trytytki.
Jak widzieliście, Piotrek zrobił tą poduchę, także jesteśmy w grze.
Nie poducha, znaczy poducha, no tak.
No poducha, no.
Niech będzie.
A, ta, żeśmy się oczywiście posprzeczali. Ja teraz wybijam pająki. Nie wiem, dlaczego pchają się do kabiny, ale tak samo w domu, jak byliśmy, to pchały nam się do domu. W tym roku coś okropnego się dzieje z tymi pająkami po prostu. Mniejsza z tym. Zrobiliśmy obiadek, to wam jeszcze pokażę. Akurat teraz, no stary. Zrobiliśmy obiadek, to wam pokażę. A i na dzisiaj tak naprawdę koniec. Widzimy się jutro. My nie mamy pojęcia, co jutro robimy. Wysłałam pytanie i tak naprawdę nikt nic nie wie. Dopiero będziemy rano się dowiadywać. Także zobaczymy, co tam wymyślą dla nas.
Ale będzie ciężko. Znaczy, no kurwa. No. Ja już mam dosyć, powiem wam szczerze, że mam dosyć tej pojedynczej obsady. Już jak dzisiaj zjechałam, to mi się płakać chciało. I już wiem, po co to 45 minut jednak. I dzisiaj robiłam tą dzieloną, więc w ogóle nie odczułam tej przerwy i taki miałam mózg zmęczony, jak dojechałam, że dosłownie padłam. Padłam, zresztą dalej jestem taka przyjebana. <laughs> Delikatnie rzecz ujmując, że tak powiem. Dobra, na obiadek mamy kartofelki z Biedry, co już są gotowe, te standardowe nasze wege kotlet z ketchupiksem, bo to jest ten pseudo z kurczaka, który jest bez smaku i po prostu ketchup mu dodaje jakiś smak, że idzie go przełknąć, ale generalnie go nie polecam. I buraczki do tego Piotrek kroił, bo to te całe z Biedry, nie te, co zawsze kupujemy, co są już potegowane w kostce, tylko takie całe, one na warzywach leżą, nie w lodówkach, tylko na warzywach. I to jest też fajne, że ich właśnie nie trzeba trzymać w lodówce, tylko poza lodówką. No i to tyle. I będziemy teraz oglądać. Co będziemy oglądać?
Dwa życia.
Dwa życia film jakiś. Zobaczymy. Zobaczymy. Ostatnio oglądaliśmy coś tam nie obliczem roku, tylko przebudzeniem roku. Nie wiem, Boże, jakie to było kiepskie. O matko kochana, umęczyliśmy się na tym filmie.
Nie wiem, skasowałem.
Na trzy razy oglądaliśmy ten film. Masakra. Albo my jesteśmy zbyt tępi, żeby takie filmy <laughs> zrozumieć. Dobra, do jutra.